Biedronka, ach Biedronka.
Szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy na wielkie otwarcie Biedronki w Malborku przy ulicy Koszykowej. W naszej ofercie specjalnie dla Państwa banany złoty dziewięćdziesiąt siedem kilogram, pomarańcze złoty dziewięćdziesiąt siedem kilogram, schab trzysta sześćdziesiąt gramów cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, boczek wędzony dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kilogram, mięso mielone z szynki pięćset gramów cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, kiełbasa podwawelska osiem dziewięćdziesiąt dziewięć kilogram, olej wyborny rzepakowy dwa dziewięćdziesiąt dziewięć jeden litr, jaja ale jaja dziesięć sztuk złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, mleko U H T prawdziwe półtora procent jeden litr złoty trzydzieści dziewięć.
Codziennie niskie ceny. Biedronka, ach Biedronka.
Szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy na wielkie otwarcie Biedronki w Malborku przy ulicy Koszykowej. W naszej ofercie specjalnie dla Państwa banany złoty dziewięćdziesiąt siedem kilogram, pomarańcze złoty dziewięćdziesiąt siedem kilogram, schab trzysta sześćdziesiąt gramów cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, boczek wędzony dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kilogram, mięso mielone z szynki pięćset